Siemanko, z tej strony Misiula, witam was w kolejnej, w kolejnym odcinku mojej serii, w której tworzę poketuberów w C A S i dzisiaj zajmiemy się Kushim. Już mam oczywiście bazowego sima wylosowanego. No i teraz co? I teraz oczywiście będę musiała się pobawić w odwzorowanie tego, a to wcale nie będzie takie proste. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to doskonale wiecie, o czym mówię, bo ja naprawdę nie potrafię odtwarzać ludzi ze zdjęć. No ale no cóż, postanowiłam, że zrobię taką serię, więc czemu miałabym nie spróbować. Fajnie, że nam się wylosował sim z niebieskimi oczami na start, ale Kushi ma te oczy zdecydowanie mniejsze, to na pewno. Oczywiście tutaj w dolnym rogu macie jego zdjęcie, żebyście mieli porównanie, jak mi to wyszło. Na tym zdjęciu się dość bardzo uśmiecha, więc te oczy też ma mniejsze, znaczy takie bardziej przymrużone. Ale też nie chcę, żeby to wyszło przesadnie. Usta też, ja nie wiem, faceci mają zazwyczaj takie mało pełne te usta. Ogólnie to ta baza wyszła mi całkiem dobrze. A nie wiem jakim cudem. A on ma ten nos, że tak bardziej do góry i ogólnie ma ten... O, na pewno nie ma takiego nosa. Chociaż nosi okulary, ale nie wydaje mi się, żeby on miał ten nos aż tak garbaty. Ale wiadomo, od okularów nos się garbi. Czekajcie, no ten nos, że tak tutaj jest trochę za grube, okej. Na tym zdjęciu widzę, że ma zarost, ale ten zarost jest taki, no dość średni, że tak powiem. Co on ma za brwi? On ma brwi takie dość długie. W tych, tych to nie mam w blondzie. No, to już może go przypominać. Ale ej, co się stało, że mi się taka fajna baza wylosowała? No normalnie szok. No ale dobra, jeszcze raz te brwi popatrzymy, może coś ciekawszego znajdziemy. O, ej, te są idealne. Są po prostu cudowne. Ej, ale jakim cudem mi się to udało, kurde, no sami widzieliście, to jest tylko baza, ja nic z tym wcześniej nie robiłam. No więc wiecie, no. <laughs> No nie, no, no idealnie. <laughs> Oczy w miarę podobne. Brwi też mi się udało, twarz taka. No może tutaj bym trochę tą szczękę wyciągnęła jednak. I tutaj trochę bardziej mu wgłębiła. I profil taki dość...
O, już może być. I zarost. Jaki by mu można było dać zarost? Oczywiście, żeby się nie obraził. Ja jak mam być szczera, to Kushiego rzadko kiedy oglądam. O! To jest chyba to. Bo jakoś tak mało mnie interesuje patrzenie, jak ktoś łapie Pokemon. No ale jeżeli ma jakieś fajne poradniki, to oczywiście chętnie obejrzę, mimo że w Pokemony nie gram. <laughs> Dobra, wybieramy mu włosy. Tutaj już będzie na pewno prościej niż z Judim, bo jednak Kushi te włosy ma. <laughs> Jezu, nie no, Judy mnie zabije. To na pewno nie, to takie za bardzo ulizane, to, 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 to też nie. To już tak bardziej, ale też nie do końca. Się to zależy od tego, jak się też Kushi uczesze, tak? Bo on z tymi włosami jednak czasami robi różne rzeczy. Raz je układa do góry, raz właśnie mu tak opadają na czoło i... O, to to na pewno nie, on ma boki bardziej przystrzyżone i nie ma chyba kręconych tych włosów. Ale próbujemy coś znaleźć. O! Ej, to już tak w miarę. Nawet podobne. I co, okularki mu dajemy? Ale czekajcie, jeszcze zanim okularki, to damy mu skina. Ten skin nie. O. Taki, a ten? Ten chyba za bardzo wygładza, a nas interesuje, żeby rysy twarzy jednak były bardziej wyraźne, a nie wygładzone, żebyśmy widzieli. Czekajcie, bo ja mu odcienia skóry chyba nawet nie dobrałam. A Kushi jest taki dość... O, bardziej taki. Więc dobra, jeszcze raz detale. I z tego co widzę, to te skiny są w różnych... Dobra, ale myślę, że chyba jednak... Chyba jednak ten. No, ten będzie najlepszy. Chociaż tutaj ten nos widzę jednak trochę za wąski mi wyszedł. Czy ja coś mogę z tym zrobić, czy nie mogę? Jakoś tak... No, powiedzmy, że jest <laughs> okej. Dobra, dajemy okularki, będziemy go zaraz ubierać. A, rzęsy. No tak. Już ludzie mają rzęsy. Wiem, że niektórzy nie dają rzęsów z facetom Simą. A nie, to jest ze skinem. To nie, to nie, tego nie chcemy, chcemy te niżej. Bo tak mam rzęsy, które jednocześnie nakładają skina. No myślę, że takie rzęsy będą ok. Nie są zbyt widoczne, ale jednak widać, że są. Dobra, okularki.
I Kushi ma te okulary. Będzie coś, to się, że to będzie coś takiego. I ma je czarne. No dobra, to już okulary chyba mamy. Żadnych z modów niestety nie mam, ale jeszcze zanim to, to oczywiście oczy. I Kushi chyba ma niebieskie oczy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tylko czy on ma takie te niebieskie, czy on ma takie bardziej? A może takie? Myślę, że te będą najlepsze. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Jeśli się z tym nie zgadzacie, to możecie napisać w komentarzu, że jednak inny kolor byłby lepszy. I teraz tak. Jego budowa. On ma chyba trochę węższe ramiona. Ogólnie, no co ja mogę zrobić, no? Ich budowy za bardzo nie widzę, jak siedzą i nagrywają. Ale myślę, że to będzie mniej więcej coś w tym stylu. I widzę, że na zdjęciu ma koszulę w takim dziwnym kolorze. Więc to jest fiolet, taki wyblakły wrzos, coś takiego, więc spróbujemy mu coś takiego znaleźć. Bo można mu dać taką, ale to jest taki róż. Ja też nie chcę, żeby te osoby, które tworzę w tym kasie, się na mnie poobrażały, tak, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to, żebym ja się dobrze bawiła. Coś takiego? O, dobra, to jest idealne. I spodnie obstawiam, no z tego co widziałam na niektórych zdjęciach, to Kushi nosi też chyba raczej zwykłe dżinsy, tak samo jak Cutie, więc tak zrobimy. Żeby nie było, że robię wszystkich tak samo, to mu damy, nie wiem, czarne, żeby pasowały. O. Oczywiście standardowo skarpetki. Czarne, żeby pasowały. Buty to pewnie też jakieś adidasy będzie nosił. I też, żeby nie było, że takie same. Już jemu damy takie, chociaż do koszuli to kurde to tak średnio pasuje, jak mam być szczera. A nie chcę, żeby to wyglądało przesadnie czy coś. Wiecie, o co chodzi. Spróbuję mu znaleźć coś, co będzie wyglądało w miarę dobrze. Błagam, nie wysyłajcie im linków do tych filmików, naprawdę proszę. Ja nie chcę, żeby oni to widzieli. Nie o to w tym chodzi. Dobra, damy mu takie i czarne. O! Teraz Kushi wygląda, kurde. Kusi mnie, żeby mu dać jakiś zegarek na rękę, więc możemy mu coś jeszcze założyć. No jak Kushi, to obstawiam, że na pewno by miał jakiegoś smartwatcha czy coś, a to mi chyba najbardziej smartwatcha przypomina. No, a powiedzmy, że w Simsach nie ma smartwatchy, więc... A, i jeszcze o czymś zapomniałam. Najważniejsza rzecz, bo przecież Kushi nosi aparat na zęby. Więc jak to ja go mogę zrobić bez aparatu? O, jest. No i tutaj już go nazwałam Kushi Poketrener, bo na YouTubie chyba się nazywa Poketrener Kushi. No i teraz wybierzemy mu aspirację. Jaką Kushi mógłby mieć aspirację? Na pewno nie dam mu zwierzęta. Szkoda, że nie ma czegoś takiego jak podróżowanie, bo Kushi bardzo dużo podróżuje. A może to w tym y, z miejskiego życia by było właśnie lokalizacja? Że ten sim uwielbia miejski styl życia. No nie wiem, no można mu to dać. Ogólnie Kushi jest ze Szczecina, a ja pochodzę no, z okolic. Jakieś niecałe trzydzieści kilometrów od Szczecina mieszkałam, więc dość blisko. A teraz tak. Jakie bym mu mogła dać cechy? Mi się wydaje, że śmiały, bo Kushi jest dość pewny siebie, jest dość charyzmatyczny, jakby nie patrzeć. Mm, ambitny, bo jednak jeździ za tymi Pokemonami, tak, po całym świecie. Tylko po to, żeby jeździć. Nie wiem jak teraz, wiem, że kiedyś jeździł. I mi się wydaje, że on jest aż zanadto pewny siebie i jest trochę zadufany w sobie. Ale cóż, nie uważam, żeby to była do końca zła cecha, więc no czemu nie? No więc tak, jeśli odcinek wam się podobał, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i komentarza. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, to kliknij tam w czerwony przycisk na dole i włącz sobie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia na czas. A ja się już z wami żegnam i życzę miłego dnia. Pa, pa!